Cześć wszystkim, z tej strony Jasio. Dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Przepraszam, że filmik wpada tak późno. O co my mamy? Jakieś powiadomienie? O, Edgarek napisał. Odpiszę mu. Dobrze. Bo ile my już wbiliśmy? O, dużo wbijamy. dziewięćdziesiąt tysięcy. Mo- może niedługo będzie odcinek oceniam konta moich y, klanowiczów. Odbierzemy sobie coś za darmo, bo jest w sklepie. Uuu, dobre oferty. Podwajacze. Słabo. Dlaczego nie dadzą znowu stu star dropów? Może zagramy sobie tryb rankingowy, bo mam dwie misje, widzę. O! Sześć bitw zagramy i mamy tysiąc pięćset tych P D. Tutaj to ta mapka jest otwarta. Tutaj no na nagrodę to chyba kogoś tego Groma wziął. Proszę, żeby nie Groma masz. No to, to już przegramy to. No i Spike. Dong, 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 dong. Co jest? No to już przegramy. No podejdź tu. Jest, dostał. No i gdzie lecisz jeszcze? Dostał? Dostał? Nie dostał. Dong, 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 dong.
Nie no, my to wygramy. Kręć się, kręć się. Jeszcze ciebie tylko trzeba zabić, Mortis. Nie, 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 nie. Gadżet trzeba tego Mortisa wykorzystać. Gadżet. Dobrze, mamy to. Jest. Nie, nie, Pipera, nie idź. Jak ona pójdzie, to już mamy, to już giniemy. No i wiadomo, że zginiemy. Świetnie. No jakiś słabych w teamie mieliśmy. Nie, ja gram normalnie solo. Zagram sobie Surge'em. Chcę go wbić na dwudziestą rangę. Nie, na dwudziestą piątą. Ogólnie spoko się nim gra, fajne. Fajny jest. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, bo widzę, że zostawiliście cztery łapki w górę pod, pod ostatnim odcinkiem, więc więc no, nie, przepraszam, nie, żadne słowa mi do głowy nie wpadły. Więc cztery odcinki we wtorek będą z moim kolegą. Tyle będzie odcinków yy, w środę z kolegą, tyle ile zostawicie yy, łapek w górę. Bijesz mnie? Bym go zabił, ale go nie chcę. Dobrze. Dobrze. Tam ktoś jest? Nie, sorry. Nie. Dobrze.
Nie. Mało zabrakło. A, jeden pucharek. Dobra, zagramy jeszcze raz. O nie, wszyscy mają diamenta, ja srebro. Ja się dowiedziałem, że ta liga będzie spadać, to po prostu od razu y, przestałem w nią grać, bo to, to już nie ma sensu granie. Granie i nabijanie B nie ma sensu. Bo tak naprawdę za... Co to jest Barley? Bo za każdym razem ci się to usuwa. Jest? No nie. Dlaczego? Bardzo rzadki jest. Dobrze. O, zagram sobie z nimi. O, widzę, że już ma. Zagram sobie. Ten Edgarek jest właśnie w moim klubie, jest dowódcą. A Garfieldek to nie wiem, kto to. A, rozumiem. Mi się pomyliły. Czarne koty, czarne koty. Polecam wam dołączyć. Fajny ten klub jest. Jaki profil? Łotara, dwudziesta ranga, dziesiąta moc. Dobra. Dobrze. O, jeszcze ja. No to teraz lecimy po wina. Ciekawe, czy, czy dowiedzą się, że byli na, że są na odcinku. Ruszaj się, Edgarek. Eda, Edgarem. O nie, nie, co to?
Dwie Piperki? Nie, jedna Piperka i jedna ta. Dwie Piperki, nie, jeden Brock i jedna Mandy i jedna Piperka. No ten Edgar powinien... Nie no, no. Przecież widać, że już przegramy. Co to było? To mnie prawie zabiło. Co się dzieje z mapą? Nie, nie. Co się dzieje z tą mapą? Nie, no skoczyłem. Dlaczego? Dlaczego? Dobra, to zagramy sobie kimś na daleko Coltem. Hmm. Trudny. O, Charlie. Co? Ma tego Power Rangera? Uuu, to dobrze. Dobrze, Edgarek ma Power Rangera. Właśnie to jest mój kolega i z nim będzie odcinek. Tu. Do... Nie, nie dostał. Nie, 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 nie. Nie, przedostałem się. Otwierać. Dostał. Nie, nie, przecież ja w tym kotle zginę. Wychodzić. A, sam zostałem. Świetnie. Dobrze. Dzięki. Nie. My to przegramy. Ta Garfieldkowa grać nie umie. Nie, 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 nie. No, szczególnie ten Stu. Brawo. Gadżet kliknąłem. Nie no. Przepraszam za jakieś szumy, ale mam problemy z mikrofonem. To Angelo, no. Przepraszam, beknąłem. Przepraszam bardzo.
Nie, nie, nie. A Squeak? O, od razu szybciej się biega, lepiej. Dostał. No nie, no poradzisz sobie. Jeden z trzy. Co? Co? I? Masz z kim ja gram? Czysto. A, ja sam zostałem? No świetnie. Nie, no świetna gra. Jeszcze tracę pucharki. Może napad. To na pewno zmieniam, nie chcę stracić pucharków. Ktoś na daleko. Gaz, nie. Ktoś wyżej. Bonnie, Bonnie. Dawno nie grałem Bonnie. Może byśmy to wygrali. Nie, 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 nie. Jest. Ulta muszę naładować. Nie, no zginie, no przecież to... O, jest. Jest, jest. No, dasz... Nie, no przegra. No i już widać. Wiadomo jak pomidor. Mm. Nie, no ja dzisiaj będę mieć chyba sto pucharków na minusie.
No, Lili się tepnęła, świetnie. Ja nie lubię Lili. A, sam zostałem. O, świetnie, i teraz mi się tutaj teleportnie. Ulta, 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 jest, jest. Jeszcze mało życia miałem. Dobra, nie, ja kończę już ten odcinek. Nie, to już by było na tyle, więc pa, pa, pa.